W Ping-Win.pl możesz zarabiać podwójnie. Oprócz zarabiania na pojedynkach, możesz dołączyć do programu Zapraszaj i Zarabiaj. To proste. Wystarczy, że zaprosisz nowych graczy do Ping-Win.pl, którzy zaczną grać na coinsy. Najprostszy sposób na pierwsze zarobki to zamieszczenie w dowolnym portalu społecznościowym linka z zaproszeniem. Zaproszenia możesz też wysyłać mailem lub dodać linka na dowolnym forum. Jeśli prowadzisz swojego bloga lub stronę firmową, możesz je również wykorzystać do zaproszenia graczy. Zapraszaj i Zarabiaj to również program dla portali internetowych umożliwiający zwiększenie przychodów z reklam. Zapraszaj i Zarabiaj to program dostępny dla każdego gracza, który przeszedł na coinsy. Aby do niego dołączyć, wystarczy akceptacja regulaminu programu. Twoje zarobki będą podzielone na kilka poziomów. Od Ping-Win.pl dostaniesz 3% stawek, za jakie będą grali gracze przez Ciebie zaproszeni. Jeżeli gracze, których Ty zaprosiłeś, zaproszą kolejne osoby, czyli tak zwany drugi poziom, Twoje zarobki zostaną powiększone o 1,5% stawek, za które te kolejne osoby będą grały. To nie wszystko. Jeżeli w portalu pojawią się kolejni gracze, zaproszeni przez graczy z drugiego poziomu, dostaniesz 0,5% stawek, za które oni będą grali. Przykładowo, załóżmy, że ty i zaproszone przez ciebie osoby zaprosicie tylko po dwóch graczy, a każdy z nich wyda jedyne 10 zł na zabawę w Ping-Win.pl. Ile zarobiłeś na zaproszeniu tych dwóch osób? Złoty 60 trafia na twoje konto za dwa zaproszenia. Ilu masz znajomych? <laughs> Więcej niż dwóch? Z łatwością zwielokrotnisz te zarobki. W ten sposób możesz zarabiać bez końca. Tak długo, jak zaproszone przez ciebie osoby będą grały, tak długo zarobki będą do ciebie spływać. Dołączenie do programu do niczego cię nie zobowiązuje. Sam decydujesz, czy i jak chcesz zaprosić kolejnych graczy. Nie czekaj więc, dołącz teraz do programu i zaproś pierwszych graczy.